Dał mi szklankę wody. Na pierwszy rzut oka zwykły gest, coś codziennego, niezauważalnego. Ale dla mnie po tym, co się wydarzyło, każdy drobny ruch miał znaczenie. Każde uśmiechnięcie, każde słowo, jak pułapka ukryta pod cienką warstwą pozornej troski. Zawsze wierzyłam, że jeśli kocha się swoje dziecko wystarczająco mocno, pewnego dnia ono zrozumie wartość tego uczucia. Ale nigdy nie przypuszczałam, że mój własny syn, którego karmiłam, tuliłam, który zasypiał przy moich kolanach, może ukrycie zawrzeć ogromne ubezpieczenie na życie na moje nazwisko i planować moją śmierć w taki sposób, żeby wyglądało to jak nieszczęśliwy wypadek. Przypomniałam sobie te wszystkie chwile z jego dzieciństwa, te dni, kiedy zapominał o moich urodzinach, kiedy prosił o pieniądze, na zabawki, na gry, na drobne zachcianki. Zawsze mówiłam sobie, nie mogę go zawieść, to moje dziecko, zrobię wszystko, by był szczęśliwy. A teraz? Teraz patrzyłam na niego, a w jego oczach nie widziałam niczego. Ani wdzięczności, ani miłości, ani choćby iskierki szacunku. Był jak aktor w sztuce, której scenariusz znał tylko on i jego żona. Lukas, właśnie przelałam ci 30 tysięcy na konto. Kup dobre suplementy dla Marianny, dbaj o nią i o dziecko, dobrze? Powiedziałam z tą samą słodyczą, którą używałam od zawsze, starając się ukryć wściekłość i rozczarowanie. Lukas zaśmiał się, jak zawsze, jakby wszystko było oczywiste, jakby cały świat był dla niego sceną, a ja tylko biernym widzem. Oczywiście, mamo, już jestem ojcem, uwierz, zadbam o Mariannę i nasze maleństwo. Chciałam powiedzieć coś więcej, przedłużyć tę chwilę, ale przerwał mnie nagle. No dobrze, mamo, muszę iść, mam tu sprawy do załatwienia. Nie było w jego głosie ani odrobiny wdzięczności, ani zwykłego dziękuję. Połknęłam tę gorzką pigułkę i wymusiłam na sobie łagodną odpowiedź. Dobrze, kochany, kocham cię.
I wtedy usłyszałam głos Marianny, zimny i triumfujący. W końcu stara przesłała pieniądze. W tym momencie poczułam, jak moje serce opada. Wszystkie wspomnienia, wszystkie ciepłe chwile, które przeżyliśmy razem, rozpadały się jak kruche kryształy. Zrozumiałam, że wszystko, co sądziłam o nim i o naszej rodzinie, było iluzją. Pamiętam, jak w dzieciństwie Lukas był zawsze samolubny. Kiedy prosił o pieniądze, był niecierpliwy, nie dziękował, a ja i tak mu pomagałam. Każde jego „nie mogę bez ciebie” brzmiało jak echo w mojej pamięci. Teraz to echo wróciło w innym wydaniu. Chłodne, wyrachowane, pełne obliczonej bezduszności. Każda minuta tej rozmowy telefonicznej była jak nóż wbijany w moje serce. Moja własna krewna, żona mojego syna, mówiła o mnie jak o przeszkodzie, którą trzeba obejść. A Lukas śmiał się i planował, jak zdobyć wszystko, co moje, zanim zdążę zareagować. W tym momencie poczułam coś dziwnego. Nie był to strach ani rozpacz. Była to decyzja. Wiedziałam, że teraz nie mogę pozwolić, aby kolejny krok w tym planie został wykonany bez mojej kontroli. To była walka o wszystko, co kiedykolwiek było dla mnie ważne. Kiedy Lukas i Marianna pojawili się w moim domu 2 dni później, poczułam dziwną mieszankę niepokoju i zimnej ciekawości. Po tylu latach samotności dźwięk czyjegoś pukania do drzwi był niemal obcy. Przetrzpiewając oczy, podeszłam do drzwi i otworzyłam je powoli. Tam stali Lukas z tym swoim sztucznym uśmiechem i Marianna obok niego z tym idealnym uśmiechem, który w rzeczywistości oznaczał tylko planowanie i manipulację. Lukas podawał mi torbę z zakupami, próbując wydawać się troskliwym. Miałam wolny dzień i pomyślałam, że wpadnę sprawdzić, jak się masz, powiedział z gracją, jakby nie miał żadnej złej woli. Marianna wtrąciła się natychmiast, z tym samym słodkim tonem. Helena, Lukas ciągle o tobie mówi w domu, tylko że był tak zajęty. Śmiałam się w duchu. Ta para naprawdę odegrała swoje role perfekcyjnie. Każde słowo, każdy gest był wyreżyserowany. A ja? Ja byłam świadkiem, gotowam na ruch, który ujawni ich prawdziwe intencje. Kiedy wszedli do salonu, Lukas kiwnął, żebym usiadła. Mamo, usiądźmy, porozmawiajmy trochę.
Wiedziałam, że ta rozmowa nie jest zwykłym spotkaniem. Lukas drgnął, spojrzał ukradkowo na Mariannę i powiedział chłodno. Wiesz, że Marianna jest w ciąży. Nasze mieszkanie jest małe. Myśleliśmy, że moglibyśmy tu zamieszkać na jakiś czas. Nie odpowiedziałam od razu. Po prostu ich obserwowałam, uśmiechając się lekko, pozwalając im poczuć, że wszystko jest normalne. Marianna wtrąciła się znowu, jakby nie chciała, by żadne słowo umknęło. Helena, Lukas ciągle o tobie mówi w domu, tylko że był tak zajęty. Śmiałam się w duchu, ta para naprawdę odegrała swoje role perfekcyjnie. Każde słowo, każdy gest był wyreżyserowany. A ja? Ja byłam świadkiem, gotowam na ruch, który ujawni ich prawdziwe intencje. Kiedy wszedli do salonu, Lukas kiwnął, żeby usiadła. Mamo, usiądźmy, porozmawiajmy trochę. Wiedziałam, że ta rozmowa nie jest zwykłym spotkaniem. Lukas drgnął, spojrzał ukradkowo na Mariannę i powiedział chłodno. Wiesz, że Marianna jest w ciąży. Nasze mieszkanie jest małe. Myśleliśmy, że moglibyśmy tu zamieszkać na jakiś czas. Nie odpowiedziałam od razu. Po prostu ich obserwowałam, uśmiechając się lekko, pozwalając im poczuć, że wszystko jest normalne. Marianna wtrąciła się znowu, jakby nie chciała, by żadne słowo umknęło. Helena, Lukas ciągle o tobie mówi w domu, tylko że był tak zajęty. Śmiałam się w duchu, ta para naprawdę odegrała swoje role perfekcyjnie. Każde słowo, każdy gest był wyreżyserowany. A ja? Ja byłam świadkiem, gotowam na ruch, który ujawni ich prawdziwe intencje. Kiedy wszedli do salonu, Lukas kiwnął, żebym usiadła. Mamo, usiądźmy, porozmawiajmy trochę. Wiedziałam, że ta rozmowa nie jest zwykłym spotkaniem. Lukas drgnął, spojrzał ukradkowo na Mariannę i powiedział chłodno. Wiesz, że Marianna jest w ciąży. Nasze mieszkanie jest małe. Myśleliśmy, że moglibyśmy tu zamieszkać na jakiś czas. Nie odpowiedziałam od razu. Po prostu ich obserwowałam, uśmiechając się lekko, pozwalając im poczuć, że wszystko jest normalne. Marianna wtrąciła się znowu, jakby nie chciała, by żadne słowo umknęło. Helena, Lukas ciągle o tobie mówi w domu, tylko że był tak zajęty.
Śmiałam się w duchu, ta para naprawdę odegrała swoje role perfekcyjnie. Każde słowo, każdy gest był wyreżyserowany. A ja? Ja byłam świadkiem, gotowam na ruch, który ujawni ich prawdziwe intencje. Kiedy wszedli do salonu, Lukas kiwnął, żebym usiadła. Mamo, usiądźmy, porozmawiajmy trochę. Wiedziałam, że ta rozmowa nie jest zwykłym spotkaniem. Lukas drgnął, spojrzał ukradkowo na Mariannę i powiedział chłodno. Wiesz, że Marianna jest w ciąży. Nasze mieszkanie jest małe. Myśleliśmy, że moglibyśmy tu zamieszkać na jakiś czas. Nie odpowiedziałam od razu. Po prostu ich obserwowałam, uśmiechając się lekko, pozwalając im poczuć, że wszystko jest normalne. Marianna wtrąciła się znowu, jakby nie chciała, by żadne słowo umknęło. Helena, Lukas ciągle o tobie mówi w domu, tylko że był tak zajęty. Śmiałam się w duchu, ta para naprawdę odegrała swoje role perfekcyjnie. Każde słowo, każdy gest był wyreżyserowany. A ja? Ja byłam świadkiem.